Kto jest biorobotem?
Nie bardzo, kurczę, znam kogoś
Hmm.
z polityków. No oczywiście pokazuje mi się Greta.
Mhm.
No ale to takie wręcz Kate i William, tak oni się nazywają?
Mhm.
No.
Oboje?
Mhm, tak.
Mhm.
Mówię, takie marioneteczki. Wiesz co, Macron z żoną.
Mhm.
Co jest właściwie dwa rządy, znaczy dwoje przywódców państw i mi się tak, no i nasi oczywiście, właściwie rządzą nami bioroboty, wiesz, tak wygląda.
Mhm. Znaczy nie to, że rządzą bioroboty, tylko poprzez bioroboty jesteśmy rządzeni, tak?
Tak, aha, tak, tak, tak.
Mhm.
Naprawdę pokazuje mi się, nie znam więcej polityków, wiesz, ale tak generalnie pokazuje mi się, że ta część ziemi zamieszkała, ale co dziwniejsze, wiesz, nie dotyczy to... Dobra, powiem tak. Pokazała mi się jak makieta. Właśnie z takimi ludzikami jak z plastiku.
Mhm.
I te wszystkie, wiesz, budynki, samochody, wszystko to jest taka jak gra dla dzieci, gdzie wielkimi takimi łapskami Black Goo to sobie ustawia i sobie w to gra.
Mhm. Mhm. Czyli ta rada tych 7 czy 9 to jest też pod, że tak powiem, patronatem Black Goo.
To są jego fragmenty.
A to są jego fragmenty, okej.
Mhm. O, w tej chwili pokazuje mi się, no tak, w tej chwili pokazuje mi się tylko ten jeden.
Znaczy jego, no tego czegoś.
O, i widzę też coś ciekawego, że On się nigdy nie podzielił.
Ale kto?
Black Goo.
A Black Goo.
On jest, jeśli jest, wiesz, obleczony, tak podzielony, włożony w ciała fizyczne, czy też w jakieś, bo mi się pokazuje też w postaci portalu, wiesz, na ziemi, w postaci jakichś kałuż, ale takich, wiesz, takich kontrolujących, to zawsze to jest jedna, jedyna świadomość w sobie. Tak jakby on jest przekonany, że w jedności jest siła.
No, w tym przypadku to nie tyle w jedności, co w jedyności.
Tak, ale właśnie, żeby nie dzielić. I mi się pokazuje, wiesz, druga, ta jasna kula jasnych istot, które są po prostu podzielone.
Mhm.
I dlatego tyle to mogło trwać.
Mhm.
Bo to było, te moce były takie rozczłonkowane, ta świadomość taka poszarpana, a tu była cały czas jedna świadomość, jedna kontrola, takie, wszystko takie scalone w tym właśnie, w tym bycie.
Mhm. Mhm.
Ale to, co pokazuje mi się, co jest wyłączone z tej makiety. I to bardzo dziwnie to widzę, bo z jednej strony dosłownie czuję zapach czy dotyk roślin, powietrza, a z drugiej strony na tej jego makiecie widzę czarne dziury w tym miejscu. I to są na przykład Syberia, a te obszary takiej dzikiej Afryki.
Mhm.
To są miejsca, które są rzeczywiste, nie są makietą. I po prostu u niego są to czarne dziury. On nawet nie wie, że to jest. Nie mówiąc o tym, że nie ma tam ani biorobotów, ani żadnych... Nie ma tam... Dla niego nie ma tam niczego.
Ale to, co to znaczy, że one są rzeczywiste, a te, w których my żyjemy, nie są?
Nie, są widzę je jako plastikowe.
No ale może to jest, wiesz, może to jest po prostu taka wizja, że to jest zasięg jego działania, ale to wcale nie musi znaczyć, że te miejsca są nieprawdziwe.
Być może, być może. Nie.
Tyle, że są po prostu pod jego kontrolą.
No wiesz, no to kwestia doboru słów. Po prostu tu widzę, znaczy tu czuję życie, jakieś takie Tak to pokazuje mi się być może po to, żebym to zrozumiała.
Mhm. Mhm.
A tu widzę, że jest zupełnie taka, wiesz, kontrola jego, taka jego zabawka.
Mhm. A jakbyś bardziej szczegółowo spojrzała na tę makietę, są jakieś mniejsze dziury w tej makiecie?
Pokazują mi się jako takie, ale dosłownie jak kropelka skupiska takie malutkie, wiesz?
Mhm.
Ale takie w tej chwili rozszerzające się, powiększające.
A, widzisz.
Mhm.
Mhm.
Ale lokalizacji nie umiem wskazać, bo tych kropek jest dużo w całym tym obszarze.
Okej. Mhm.
I też pokazuje mi się taki, teraz taką wizję dostałam takiego starszego człowieka, który ma, starca takiego, który ma problem z wzrokiem. I tak przywykł do makiety, na której zawsze rozgrywa, plus właśnie traci wzrok, że on nie widzi, że te kropki się pojawiają i powiększają.
Mhm. Mhm.
I że właśnie nie jest w stanie temu przeciwdziałać, bo on tego nie widzi. Że jest za słaby ma wzrok, żeby zobaczyć, że to się powiększa, że to się już tak, wiesz, że ta jego makieta się psuje. A i na przykład teraz zobaczyłam to nie jego oczami, tę makietę, tylko z poziomu 5D, z poziomu światła. I wszystko jest dosłownie odwrócone. Że te obszary przez niego jeszcze kontrolowane są czarne, a te kropki to są właśnie takie świetlne rozbłyski.
Mhm.
I te takie połaci właśnie zupełnie świecące, jak te Afryka czy Syberia.
Tylko to pokazuje mi się to też w ten sposób, że rozwój cywilizacji utrudnia to rozświetlanie.
Mhm.
Tak jakby na mocnym, takim skutecznym narzędziem kontroli było właśnie sztuczna inteligencja, te częstotliwości magnetyczne, te internety. Rozumiesz?
Mhm. A na ile tym biorobotom wszystkim starczy jeszcze zasobów?
Dostaję odpowiedź, to jest koniec.
Mhm.
I tu pokazuje mi się wyraźnie, że koniec rozpoczął się w dniu, znaczy w dniu, właśnie trudno mi, nie dostaję informacji, że to była data, dzień, tylko jako wydarzenie, że wydarzeniem takim, który włączył przycisk koniec, było ogłoszenie śmierci królowej.
Aha. Hmm.
I nie pokazuje mi się to jako wydarzenie, które było w jakikolwiek sposób kontrolowane przez nich. Ono po prostu nastąpiło. Ku niespodziewanie dla wszystkich stron, o tak.
No, niespodziewanie. Przecież no, mówi się, że ona już umarła 2 lata temu. Też miała tutaj ponad 90 lat. Więc trudno tutaj mówić o tym.
Znaczy nie mówimy o niespodziewalności matrixowej, tylko że nie było... Tak mi się to pokazuje, jakby po prostu coś pękło w sposób niekontrolowany. Nie tak miało to wyglądać.
Czy w takim razie...
Że to jak jest pewnego rodzaju awaria, no.
Okej. To czym była królowa?
Pokazuje mi się Bo te bioroboty mają różną moc, chyba można tak to powiedzieć. I strukturę nadrzędności.
Mhm.
I teraz wyraźnie pokazuje mi się, jakby królowa była jednym z 7 takich biorobotów zarządzających innymi biorobotami. Tak, tak to mi się.
Mhm. Czyli co, królowa jako królowa nie miała esencji w ogóle, cały czas była biorobotem, czy to w końcowej fazie tylko był biorobot?
W końcowej fazie był biorobot, ale to być może to jest, wiesz, zasugerowanie tymi zdjęciami, które się pokazują. Bo widzę, że przechodziła różne jakby etapy istnień. Widzę, że była gadem. Widzę, że była... Nie widzę tam esencji. Widzę, że to cały czas był taki istota z ciemności. Ciemny byt, tylko przechodzący transformację w różne istoty, w różne gatunki.
Mhm. Co się teraz w takim razie zmieniło, bo no, skoro ta istota przechodziła transformację, to skoro teraz mówisz, że to jest początek końca, to no, wyczuwam, że coś się w tych możliwościach transformacji zmieniło.
To jest związane, wiesz co, z tymi bardzo podniesionymi wibracjami Ziemi.
Mhm.
Z tym rozdzieleniem na dwie ziemie. Nastąpiło już takie odsunięcie się tych dwóch, ciemnej i jasnej kuli, że one przestają na siebie oddziaływać.
Mhm. No, ja rozumiem, ale moje pytanie brzmi, co się zmieniło, jeśli chodzi o same możliwości wcielania się, czy przedłużania swojego życia przez tego typu istoty. Jeszcze inaczej zapytam. Jej powłoka jakby zakończyła działalność, a co się z nią stało energetycznie?
Pozostała w tej czarnej kuli. I tam zostanie.
Mhm.
Ten świat ciemny po prostu się odsuwa.
Mhm.
I tam będzie... Mi się pokazuje, że nic się nie zmieni. No ona za chwilkę wcieli się w kogoś ale to już w ogóle nie jest zupełnie rozdzielone od...
Mhm. To już nie będzie nas dotyczyć.
Nie będzie nas dotyczyć, tak, o.
To już jest inna historia.
Tak. To już jest nowe rozdanie.
Mhm. No dobra, dziękuję.